Witam, jestem Kapotkowiec, a to jest pierwszy odcinek z serii Gothic dwa Noc Króla. Okej, więc nie grałem jeszcze. Znaczy, grałem bardzo dużo w tą grę kiedyś, ale a teraz trzeba sobie przypomnieć i wrócić na stare śmieci, że tak powiem. Wybaczcie, ale nawet ta gra może mi się mulić, gdyż e, coś tam mi się robi w komputerze, a dokładniej renderuje filmik Gothic trzy. Trzecią część. Poczekajmy, poczekajmy.
Musisz się z nimi sprzymierzyć. Tylko w ten sposób zdołamy powstrzymać.
Mam na to wystarczająco dużo.
Wygnany z naszego swym ostatnim. Był to wyraźny rozkaz. Jego ostatni.
Smoki!
Tak, smoki.
Gdzie jest te...
Zaległa ob... Został.
No dobra, to może e, tak. E, zrobimy tak, że nie będę puszczał całych dialogów, ale będę puszczał chociaż ich początki i będziecie sobie mogli zatrzymać, przeczytać, wznowić, zatrzymać, wiecie, o co chodzi, co nie?
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie... W pobliskim mieście, w ich posiadaniu znajdują... Nazywają go Ostrzeż Paladynów, gdy tylko z nim to odpowiednik oka i nosa. Nie wolno.
Czym dokładnie jest...
To magiczny. Dzięki niemu oko ma te...
Dlaczego paladyni mieliby mi...
Bo twoim jest kilka.
Skąd ta... Załóżmy, że ma...
Oko i nosa. Idź po prostu w dół ście. Tylko uważaj.
Potrzebuję bro...
Mogę ci dać tylko to, co znajdziesz w mo... Rozejrzyj się tu trochę.
Wyruszę w...
Świetnie. Odkąd obrałem w...
No dobra. I uwaga, muli się. Dobra, więc yy, zaraz wracam, tylko coś tu ogarnę z tym komputerem. Dobra, to nara. No dobra, jakby lepiej chyba. Yy, nie, nie jest lepiej. Dobra, zbierzmy sobie, ja pierdziule. Wiecie co? Damy sobie na razie spokój. Mm. Albo jeszcze się trochę pokręcimy po wieży. Tutaj na pierwszym piętrze musicie, musicie niestety wytrzymać to. Ja pierdzielę. To, tak, to się nazywa renderowanie filmów, sorry.
Okej, mamy dwadzieścia pięć doświadczenia. Czym to jest w obliczu Gothica dwójki Nocy Kruka, gdzie później trzeba będzie nabić cztery levele, żeby sobie pięć siły wziąć.
Hej!
To będzie kosmos, no ale okej.
Co mi możesz powiedzieć o tej kamiennej tablicy?
Sądź, nie udało. Weź ją.
Okay. Dobra. Lepiej to już tam. Czy nie lepiej, tylko po prostu już nic nie mam do powiedzenia. O ja pierdzielę. Dobra, moment, muszę ogarnąć, okej? Dobra, nara. Hi, hello. I teraz już się nie muli kompletnie i całkowicie. Dobra. Wracamy po przerwie. Idziemy na górną część wieży Xardasa, aby odwiedzić Beliara. Ale najpierw odwiedzimy tą oto miksturkę życia. Po czym wstąpimy do pokoju wiedzy. Tak można go nazwać. Bo dwadzieścia pięć doświadczenia, czy dwadzieścia pięć punktów doświadczenia za każdą książeczkę. Czy to nie jest opłacalne? Dobra. Nom, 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 nom. Ale wiecie co? Yy, zaraz wracam. Jakby lepiej chyba. Obraz nie jest taki niedostrzegalny. Dobra. Ym, a, lepiej. Tak sądzę, że chyba jest lepiej. Dobra. Dawno nie grałem w Gothica, bardzo, bardzo, bardzo. Dobra, mamy już dwieście doświadczenia, no proszę państwa. Hejo, Beliar. O, świetnie. Dzięki, że mi coś dałeś. Nara. Ej, patrzcie, mam dla was ciekawostkę. Łóżko Xardasa leczy. Zaraz się o tym przekonamy. Do rana. Ha. I co? I mamy pełen pasek zdrowia. Kto o tym nie wiedział, ten Niech już wie. A to jest przycisk, proszę państwa, na kominku. Po czym otwiera się ta bramka i mamy dostęp do miksturki oraz kuferka oraz do życia, lekkich ran i kuli ognia. Okej, nieważne. Tak czy siak, jedziemy z tym koksem dalej. Muszę trochę potrenować bicie, bo nie pamiętam. Tak było blok. Tak, tak, blok, pyk, blok. Dobra, dam radę. Oby. Czym się skakało? Tym się chodziło, tym... Chwila. Aha, dobra, ale tym się skakało. Ja nie mogę, nie pamiętam kompletnie. Żal, żal mi się. Możecie mi pisać, że jestem beznadziejny, ha, ha, ha. Tak, nie żartuję, możecie mi pisać. Proszę, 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 chcę. Czas zapalić pochodenkę, bo gówno widzieć. Dobra. Wiem, że się miotam straszliwie, ale co tam. Niebieski bezi, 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 pokrzywa żywa, żywa, ciemne grzyby, by, by, by. Takie tam pierdoły. Jedyną rzeczą, która tu nie jest pierdołą, to pas mocy. Pięć do siły, jej. No przy warunkach um, Gothica to akurat to jest zrozumiałe. Mm, komputer mi pracuje, teraz nagle, o ja pierniczę, co się dzieje się. Złoteczko jest tutaj i tutaj. No kurde, sześćdziesiąt F P S ów nagle mi skoczyło, lol. Czyli miałem trzydzieści. Czas zgasić pochodenkę. O, a teraz z kolei się muli, no świetnie. Jak nie urok, to sraczka. Jak to moja mama powiada. Mm-hmm. Moja mama i nie tylko. Owco, chcesz zginąć? Przeciwnik godny... Nie. Prawie mnie zabiła, widzieliście. Uwaga, zapis. Szykuje się przeciwnik. Na razie godny mnie. Patrzcie, godny. No. Łała. Ty, ty mendo. Ty mendo, ty. Dobra.
Okej. Straciłem trochę życia, ale mamy tu roślinę leczącą. Luknijmy na nasze zdrówko. Punkty trafień trzydzieści, łeb. Koniec gry, z tego co wiem, będziemy mieli tysiąc. Czy jakoś tak. Przy dobrym, dobrym oporządzaniu, że tak powiem. Lecznicze. Dobra. Korzeń leczniczy i tyle na ten temat. Kurczę, strasznie mi się chce nagrywać Gothica, przede wszystkim dlatego, że strasznie dawno nie grałem w tę grę i jest świetna. Tu mamy strzały, pełno strzału, zwój, strzałę, jeszcze jedną strzałę, miksturę, zwój, miksturę, strzałę. I dostaliśmy łuczek. Chwila. Opcje, grafiki, gry, obrazu, jasność. Okej, wystarczy. I zapiszmy. Um, darujcie, że nie pójdę jeszcze tutaj do jaskini, ale na moim etapie gry to by było raczej samobójstwo. Tak sądzę. Trochę trudno by było mi. Dobra. Teraz możemy zapolować na wilczka. Rozwalę go. Chodź tu! A, masz ty. A masz. A masz. Jej, nawet bez stracenia życia to się nazywa skill.
Niczego tu nie znajdę.
Niczego tu nie znajdę, bo jestem ziomem. Chwila, zmienię sobie trochę kamerkę myszką. I wolę tak z góry. Też tak mniej z góry. O, dobra. Yy. Mhm. Serio w Gothica można grać z pierwszej postaci? Aha, no można pewnie. Jest głupie pytanie. I jeśli się zrobi tak, to można się rozglądać. Fajnie, nie? Taki poradnik. Tam gdzieś na tym, tam w dole jest Lester. Ten z bagien. Ten, ten z obozu bagiennego bractwa. Już mi się język plącze. Jestem zmęczony. Kawalor. Jej, siema. Siema żomie. Ach, ta muzyczka.
Zardzewiały topór. I zamuły. Nie wiem, chyba świat się tworzy, czy coś tam. Nie wiem. To w Minecrafcie się świat renderuje, a tutaj to ja nie wiem, co się dzieje. Dobra. Goblin, goblin, ja chcę goblina. Goblin.
Nie ma czego plądrować.
Jak to? Ej, ale ten kawalon dobry jest.
Nie ma czego plądrować.
Sześć goblinów rozwalił. Co by się spodziewać mógł być?
Jakieś kłopoty?
Do diabła, nie wiem gdzie... Chwila.
Nazywasz się Kawalorn, tak?
A dokąd idziesz?
Do miasta.
<laughs> A, miałbyś kłopoty ze strażą. Kilka dni temu poszedł do doliny pod... Może powinieneś z nim porozmawiać.
Mówił o Lesterze.
Masz na sobie...
Cieni? Gdy tylko mógł. Teraz pracuję.
Co tu robisz?
Utknąłem.
Powiedz mi coś więcej o wodnym kręgu.
Nie wo... Mogę cię... Najlepiej... Może...
Czy ty i tw...
Szalona... A teraz większe... Mago...
Co porabiają?
Mają wielki...
Nie zbadano?
Nie mogę ci po...
O co chodzi?
Przespałeś?
Eee...
Mówię o tych... Ech, nie wiem jak...
Tak, przespałem cały tydzień, sorry.
Zostałeś...
Ta, to były...
Mogę...
Może? No cóż, dobra, to te łot... Daj znać.
Potrzebuję lepszego.
No i teraz nam da taki nóż i chyba kilka miksturek.
Te świnie nie... Z... Mogę ci...
Tak, a co z leczeniem?
Zostały mi...
Pewnie.
No, dostaliśmy dwie miksturki. Teraz dobrze by było się jeszcze przygotować. Tutaj przyjść, o mamo, lagi. Dobra, zapisz grę. Czemu się laguje? Nie wiem, nie mam pojęcia. Tu będzie zwój i mieszak. Dobrze. Teraz w sumie można zrobić coś takiego, taki myk. Chwila, nie byłem tu w skrzynce. Żeby było jednego bandyty mniej do zabicia, to można zrobić taki myk, że... Nie, nie do końca pamiętam, jak się toczyło ten dialog, ale z tym bandytą można porozmawiać. On, słysząc, że Kawalorn idzie, to ucieknie.
Hej!
Przybywam z gór.
No właśnie, przybywasz z gór. To źle?
Tego nie będę chyba przebijał, bo to jest dość ciekawe.
Bardzo źle. Szukają cię. Cała zgraja naprawdę złych ludzi. Jest tu ktoś, z kim musisz natychmiast...
Komu tak bardzo?
Połowa Korini? E, to ja.
Teraz trzeba wybierać ten środkowy.
Z kim powinienem porozmawiać?
Z moim sze... No więc...
Skąd mam wie...
Wieś, albo na ty...
Spokojnie, przyjaciel.
Czyżby?
Pewien cz... kiedy już wykon...
Wygląda...
Teraz trzeba się przyznać.
Byłem skazańcem w kolonii górniczej.
I on też był tam.
Ej, przychodzisz spoza bariery? Człowieku, byliśmy tam razem.
Nie pamiętam cię.
Byłem kopaczem, ale teraz ktoś wyznaczył za... Na twoim miejscu bardzo bym na siebie uważał. Ale my, chłopcy...
Powinienem ci chyba...
Nie ma za co.
Kto wyzna...
Tego nie wie.
A kto to tak?
Hej, stary, no na...
Dziesięć sztuk z...
Och, stary.
No, wy...
Och, stary. No dobra. Nazywa się Dexter. Koło dużego gospodarstwa jest stroma skała.
No i już, już bardzo to nam się przyda, bo już wiemy, gdzie się ukrywa Dexter i będziemy mieli kilka...
Na niej jest wieża strażnicza, a obok kilka kopalni. Gdzieś w pobliżu jest jego kryjówka.
Widzisz? To...
Tylko nie mów.
Mm, dasz mi ten portret.
Dasz mi ten port.
Ja?
Wiesz coś?
Chodzi ci o tutejszą okolicę? Im dalej zapuścisz się w...
No. No i dostaniemy
Wkrótce rozpę...
Co?
doświadczenie pięknie, patrz.
Idzie tu po ciebie niejaki Cavalorn.
Cholera.
No i jesteśmy doświadczonko, można było go później ewentualnie zabić, jak nam, jak, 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 no, można, no pewnie. Czemu nie? Ale na razie trzeba iść z Cavalornem i zapisać grę. Dobra, więc w następnym odcinku pójdziemy z Cavalornem, a na razie żegnam się z wami. Mam nadzieję, że filmik się podobał i Cavalorn też się żegna. Nium, nium, nium. Dobra, to cześć, pa pa.